Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z MovieStarPlanet dwa na moim kanale. Dzisiaj rozdam dla Was znowu prezenty, odbierzemy też prezenciki niektóre od Was, no i wręczę część grafków. Zrobimy sobie również misję pierwszą, gdzie znaleźć Exmo. Jak mi pójdzie, to zobaczycie. Oczywiście jest nagrany też poradnik na moim kanale, jak zdobyć te różne rzeczy i tak dalej, więc serdecznie zapraszam. Ja nie będę przedłużała, przejdźmy oczywiście do odcinka, więc łapkujcie, subskrybujcie kanał, zostawiajcie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadajcie na moje social media, linki oczywiście w opisie. A my lecimy z rozdaniem Wam prezentów. Ale na początek chciałabym otworzyć prezent od Black Black dwa Z, więc bardzo Ci dziękuję za prezencik, on się na pewno przyda, na pewno komuś rozdam te prezenciki, więc bardzo, bardzo Ci dziękuję. Damy jej oczywiście grafka, bo dzisiaj nie daję niestety pozdrowionek, ponieważ chcę sobie nazbierać trochę diamencików, bo niedługo czeka na nas właśnie, tak jak mówiłam, misje, w których mogą być potrzebne. Proszę bardzo, pozdrawiamy Ciebie serdecznie jeszcze raz na odcinku i lecimy rozdać Wam prezenty jeszcze spod ostatnich filmików, z komentarzy, no i oczywiście z artbooka. No i pierwsza osobą jest to Tori trzy cztery jeden. Cię serdecznie pozdrawiamy, wręczamy grafka, wręczamy polubienia i lecimy dać prezencik. Nie mam pojęcia jeszcze, co by jej tu dać, ale zaraz coś wykminimy. Myślałam, że może to niech będzie jakaś fryzurka, tylko mniej więcej nie wiem jaką jeszcze. Może ta tutaj ciemnobrązowa, albo może jakaś taka... Hmm... Zaraz, zaraz, zaraz coś wykminię. A, może niech będzie ta. Ta będzie, wydaje mi się, spoko dla niej. Teraz lecimy do kolejnej osoby. Tu zostawiam oczywiście komentarz pod statusem, że pozdrawiam ją z odcinka na yty. Druga osoba jest to Aura Leaf sześć. Pozdrawiamy Ciebie serdecznie. Dostałaś oczywiście grafka i dostaniesz też ode mnie prezencik. Nie mam pojęcia jeszcze dokładnie co, ale może jakieś budki bym jej wręczyła. I prawdopodobnie będą tutaj te kapcie, ale nie jestem jeszcze w stu procentach pewna, ale wydaje mi się, że będą dla niej spoko. No i zaraz zobaczymy kolejną osobę. Tylko zostawię jej też komentarz, że ją pozdrawiam. Oj, wywaliła mnie trochę <laughs> z jej profilu. Dobra, jeszcze raz proszę bardzo, grafka otrzymała. No i otrzyma też ten komentarz, tak jak wspominam o pozdrowieniach z YouTube'a. Trzecia osoba to jest Zofia Trytry, więc Ciebie też serdecznie pozdrawiam. Oczywiście zostawiam komentarz pod statusem. Wręczyłam oczywiście grafika. No i damy jej prezencik. Zastanawiałam się nad tym, co by jej tutaj dać.
I jeszcze do końca nie jestem pewna co, ale zaraz coś znajdziemy. Wiecie, nie jest to łatwo, patrząc ile mam rzeczy, które mi się też powtarzają, no to wiadomo, gdzieś tam łatwo jest znaleźć, ale nie jest to zawsze takie łatwe. Dobra, może wręczymy jej te włosy, tylko może nie te ciemne, czarne, tylko te takie jaśniejsze, brązowe. Bo wydaje mi się, że będzie dla niej spoko ta fryzurka, więc proszę bardzo dla Ciebie. Pozdrawiam jeszcze raz i lecimy do kolejnej osoby. Czwartą osobę, którą pozdrawiamy, jest to Kale i Lili osiem. Więc Ciebie serdecznie pozdrawiam, gratuluję otrzymania ode mnie prezenciku. Dostaniesz również grabka, więc wszystko to, co rozdaję, wszystkim daję. Więc dzisiaj mamy oczywiście grafki, nie pozdrowionka, ponieważ muszę trzymać diamenciki na misję. Dobra, myślałam, żeby dać jej jakąś sukienkę i prawdopodobnie damy jej tą tutaj białą, tą co mam praktycznie na sobie, więc proszę bardzo, na pewno jej się spodoba. Więc jeśli chodzi o nią, to tyle. Chodźmy do następnej osoby. Kolejną osobę weźmiemy sobie z artbooka mojego, więc jest to pierwsza osoba Nicholsonka dziesięć, więc serdecznie Ciebie pozdrawiam z odcinka na YouTubie. Dam Ci oczywiście grafka i dajemy Ci prezencik. I zaraz zobaczymy, co dokładnie bym jej dała, bo myślałam nad jakimiś bluzkami, może coś w ten deseń, albo jakieś butki. No właśnie nie jestem w stu procentach pewna, ale pewnie z pierwszą myślą, że dam jej jakąś bluzkę, to taką jej wręczymy. I myślę, że to będzie ta tutaj bluza, tylko zastanawiam się, czy w tym kolorze, czy jakimś innym. Nie, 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 jednak zostaniemy przy tym kolorze. Niech będzie ta bluza. Proszę bardzo, gratuluję otrzymania ode mnie prezentu i tego grafka. I lecimy z Arleą. Więc Arlea, pozdrawiam Ciebie serdecznie. Już wręczam Ci wszystko to, co trzeba. Zobaczmy, co by jej dać. Widać, że ona lubi bardzo rudy odcień włosów. Wydaje mi się, że mam parę takich odcieni rudawych włosów, których nie korzystam, a mam ich powtórki, więc zaraz coś tu znajdziemy w tych włoskach. Tylko dajcie mi chwilkę. Zobaczcie, mam tam właśnie kilka wersji takich rudych włosów, więc te wydaje mi się, że będą dla niej idealne. A teraz przejdźmy oczywiście do misji, do przejścia, a potem jeszcze odbierzemy sobie jakieś prezenty, jak coś ktoś coś da. Na plaży mamy muszelki, które musimy zebrać. Jest ich bodajże sześć, ale o tym wspominałam Wam już na filmiku poprzednim, gdzie był poradnik, więc gdzie dokładnie jaką muszelkę znaleźć, to serdecznie Wam Zapraszam tam. Blaky Was pozdrawiam, więc serdecznie przyjmujemy od Ciebie pozdrowionka i Ciebie też pozdrawiamy serdecznie. A teraz chodźcie zrobić misję od nowej. Tak jak wspominałam, udajemy się do nowej. Ona nas zapyta, czy wiemy, gdzie jest Exmo. Super sprawa! Exmo wysłał mi es em es-a. Tak, najwyraźniej z bieguna północnego też można wysyłać es em esy, w którym napisał, że mnie odwiedzi. Super. Nie. Problem w tym, że miał tu być już dwa tygodnie temu. Zazwyczaj się nie spóźnia, więc boję się, że mogło coś mu się stać. Pomożesz mi w poszukiwaniu Exma? Może tobie uda się znaleźć wskazówkę dotyczącą tego, gdzie jest lub co się z nim stało. Super! W takim razie idziemy po wskazówkę, która znajduje się dokładnie tutaj, ale jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, które to jest miejsce, to wpadajcie na poprzedni odcinek z MovieStarPlanet. Wiadomość w butelce. Treść listu. Witaj, dobra duszo. Utknąłem na którejś z bezludnych wysp Zatoki Gwiazd. Możesz mnie uratować? Byłoby super. Dzięki! Exmo! No to lecimy cię ratować, Exmo. Znajdujesz też fragment, skrawek czegoś, co wygląda na mapę morza. Lepiej pokaż to wszystko nowej. Więc udajemy się do nowej, żeby wręczyć jej ten fragment. O, to ciekawe, czyli Exmo jest na którejś z wysp Zatoki Gwiazd. Jakim cudem się tam znalazł? No ja też się zastanawiam. Teren na fragmencie mapy przypomina nieco Launę, niewielką wyspę położoną najbliżej nas pośród wszystkich wysp Zatoki. Hmm. Posłuchaj, weź moją łódź i popłyń na Launę i poszukaj Exma. Dasz radę. Super, więc lecimy, bierzemy motorówkę i płyniemy na wyspę w poszukiwaniu Exma. Motorówka znajduje się oczywiście na plaży, tutaj jak możecie zauważyć. Klikacie sobie na nią, czekajcie, żeby dobrze kliknąć, bo was transportuje pod pomost i klikacie w mapkę i was transportuje na tą wyspę, więc i jesteśmy na niej. Zbieramy znowu muszelki, jak i gdzie są te dokładnie muszelki, to wpadajcie na poprzedni filmik z poradnika, tam wszystko dokładnie wyjaśniłam, gdzie, co i jak. No to używamy sobie kolejnej animacji i podchodzimy sobie do tego orła, bo bodajże jest to orzeł. No i odbieramy tą naszą nagrodę, czyli kolejną informację, co mamy robić dalej. Kolejny list od Exma. Jeśli mnie tu nie ma, oznacza to, że popłynąłem na inną wyspę. Będziesz potrzebować kompletnej mapy Zatoki Gwiazd, aby móc nawigować po tych wodach. Mhm, ciekawe. Ostatnia mapa, o której istnieniu wiem, oprócz mojej, została podarta na strzępy i rozrzucona po placu, plaży i innych miejscach. Powodzenia w zbieraniu fragmentów i składaniu ich w całość. Exmo. No dobra, no to lecimy szukać fragmentów mapy.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, gdzie są jakie fragmenty, to zapraszam do poprzedniego odcinka z MovieStarPlanet. Samantha do usług, a szukasz tego? Macham przed tobą fragmentem podatej mapy. Wiesz, że znalezione, nie kradzione, prawda? Ale mam dziś dobry humor. <laughs> Miejmy nadzieję, że każdy ma. Oczywiście Samantę możecie znaleźć w sklepie diamentowym. Serdecznie Was zapraszam, wchodzicie tam i możecie w nią kliknąć. Tylko musicie zebrać oczywiście muszelki. Mogę wymienić ten fragment mapy za złote małże, które podobno pełno w Zatoce Gwiazd. To co powiesz na fragment mapy w zamian za dziesięć małż? Super, niech będzie zgoda. Zakupujemy. Masz w tym wprawę. Chyba udało Ci się nieco opalić, co? To pewnie podczas szukania tych wszystkich małż na plaży. Osobiście wolę trzymać się z dala od słońca. Od opalania robią się zmarszczki. To prawda, przyznaję. No i nie tylko, bo też i te plamki, i piegi, i pieprzyki i tak dalej. Umowa? To umowa. dziesięć złotych małż w zamian za Twój fragment mapy. Co za wspaniały okaz. To prawda. Więc zakupujemy oczywiście ten fragment mapy za dziesięć małż i udajemy się do nowej. Oczywiście po zebraniu wszystkich fragmentów mapy. Co do fragmentów mapy, chciałabym Was przeprosić, ponieważ zwróciliście mi uwagę, że nie pokazałam, gdzie znaleźć jeden i to ostatni fragment mapy. Niestety przez moją pomyłkę dużo osób miało na początku problem, jak co znaleźć, ale w końcu im się chyba udało. No ale przez to chciałabym Was jeszcze bardzo przeprosić, no i Wam pokazać dokładnie jeszcze w tym filmiku, oczywiście pod poprzednim filmem, poradnikiem umieściłam informację, że możecie go znaleźć w tym filmie. Brakujący fragment mapy znajduje się tutaj na pustyni, koło wejścia lub wyjścia i możecie sobie go zebrać na spokojnie. Brawo, udało się. Wygląda na to, że masz teraz kompletną mapę Zatoki Gwiazd. Rety, nie wiedziałam o istnieniu tych wysp. Miejmy nadzieję, że Exmo przebywa na jednej z nich. Trzymam kciuki. Dobra, mam nadzieję. Chciałabym powiedzieć, że możesz wziąć moją łódź, ale do podróżowania pomiędzy tymi odległymi wyspami jej akumulatory muszą się w pełni naładować. Wiesz, faszonistka jest zasilana energią słoneczną, a według mojej aplikacji jej akumulatory będą w pełni naładowane piętnastego lipca, czyli za kilka dni. No dobra, no to czekamy na kolejne misje, a teraz odbierzmy kolejne nagrody. Wygląda na to, że czeka Cię przygoda na wyspach. Weź ze sobą mnóstwo napojów, kremu z filtrem i środków przeciwko komarom.
Wierzę, że już wkrótce odszukasz Exma. My też miejmy nadzieję, że tak będzie, więc na pewno go znajdziemy. A teraz otrzymajmy tę nagrodę, bo jestem ciekawa dokładnie, co dostaniemy od nowej za tą pierwszą misję. Za misję otrzymamy sto pięćdziesiąt gwiazdek, dwieście monet, no i taki brokat na całe ciało, które możemy pokolorować w różnych odcieniach, jakie chcemy. Mi się wydaje, że taki będzie odpowiedni kolorek, jak tutaj już był, więc czekajcie, jeszcze raz odklikam, żeby dostać tą nagrodę. Nie, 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 to tu, nie, nie, och, tu, o, dokładnie tutaj, bo ja chcę ten kolor, co tutaj już mieliśmy od razu do odblokowania, więc sobie go odbiorę i założymy, żeby zobaczyć, jak on się będzie prezentował u mnie na ciele. Więc tak się prezentuje i wydaje się takimi łuskami jakby rybki, syrenki, a to jest tak naprawdę tylko sam brokat. I tak jak wspominałam, jeżeli chcecie ode mnie prezenty, nawet ten brokacik, który tutaj widzicie, bo będę miała kilka sztuk, to piszcie komentarze pod filmem ze swoimi nazwami albo pod artbookiem na moim MovieStarPlanet na profilu. Serdecznie oczywiście zapraszam. Oczywiście kogo ch-, będę miała ochotę, pododaję do osób, w sensie znajomych i tak dalej, więc wydaje mi się, że to tyle. I jeszcze jeden prezencik mam do odebrania. Od Aleczki na Leczki, więc bardzo Ci dziękuję za ten prezencik. Również ten prezent będzie wędrował do Was, bo ja już mam taką rzecz, więc bardzo Ci dziękuję i pozdrawiam serdecznie z odcinka.
Co do filmu to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że podobały Wam się też prezenty. Dziękuję Wam również za prezenty. No i przepraszam Was jeszcze raz za ten błąd z poradnika. No i zachęcam do łapkowania, subskrypcji kanału, zostawienia dzwoneczka, żeby nic nie pominąć i wpadania na moje social media. Linki oczywiście w opisie. Do zobaczenia i cześć! Widzimy się piętnastego lipca na wyzwaniu.